Wydawnictwo PulpBooks przedstawia Andrzej Kwiecień, Dori, Uniwersum Metamorfa. Czyta Filip Kosior dla Pique Voice Audiobooki. I closed my eyes and closed myself and closed my world and never opened to anything that could cut me at all. I had to close down everything. I had to close down my mind. Too many things could cut me. Too much can make me blind. I've seen so much in so many places, so many heartaches, so many faces, so many dirty things you couldn't even believe. Moby. Extreme Ways. Część pierwsza. Jeden. Ciała leżały w salonie. Rozprute torsy ziały pustką, a odcięte i porozrywane kończyny tonęły w kałuży krwi. W strzępach mięśni i tkanek z trudem dostrzegało się człowieka, a fakt, że oba ciała pozbawiono twarzy, jeszcze potęgował to wrażenie. Detektyw Dori Drax wezwano właśnie z ich powodu. Sprawa ciał bez twarzy była tą, która przed laty wyznaczyła ścieżkę jej kariery, a teraz wracała do niej niczym zły duch przeszłości. Dori stała w drzwiach i obserwowała, jak technicy w białych uniformach robią skan miejsca zbrodni. Widać było, że znają się na swojej robocie i nie pierwszy raz mają do czynienia z ofiarami riperów. Dori, powiedział jeden z techników, podchodząc do policjantki. Twarz mężczyzny zasłaniała maska, ale i tak rozpoznała go bez trudu. Sierżant Mike Hemming był jej ulubionym technikiem. Powoli tu kończymy. Obróbka i renderowanie zajmie kilka godzin, więc pewnie dostaniesz skan około południa. Może trochę wcześniej. Dzięki, Mike. Jesteś najlepszy. Powiedz to mojej żonie. A gdzie twój nowy partner? Zapytał Mike, rozglądając się po pomieszczeniu. Na zewnątrz. Musiał się przewietrzyć. Nie dziwię się. Ale skoro ma z tobą pracować, to będzie się musiał przyzwyczaić do takich widoków. Wolałabym, żeby nie musiał, ale to już nie ode mnie zależy. No tak, zgodził się Mike. Potrzebujesz od nas czegoś jeszcze? A raczej nie. Dori pokręciła głową. Miałeś szansę przyjrzeć się cięciom na twarzy? Na razie tylko na szybko. Usunięty obszar idealnie pokrywa się z dwoma poprzednimi przypadkami, ale samo cięcie wykonywał ktoś nowy. Przynajmniej tak twierdzi S I. Cholera, zaklęła Dori. Czyli jest ich więcej. Na to wygląda, przytaknął Mike. Przynajmniej dwie osoby. Trzy, poprawiła go policjantka. No tak. Jeżeli uznamy, że nowe przypadki łączą się z tymi starymi, to trzy. Łączą się, zapewniła Dori. Jest zbyt wiele podobieństw, żeby mogło być inaczej. Dobra, Mike, nic tu po mnie. Będę spadać. Leć. Jeszcze raz dzięki za wszystko. Nie ma sprawy, pani detektyw. Dori obrzuciła miejsce zbrodni ostatnim spojrzeniem i ruszyła w kierunku wyjścia. Nie było sensu, żeby tu dłużej tkwiła. Analizując skan, zdąży się napatrzeć na ten obraz i wyryć go sobie w pamięci na dłużej, niż by chciała.
W przedpokoju wokół małej kanapy zebrała się grupa ratowników medycznych. Przyglądali się dziewczynie w przesiąkniętej krwią piżamie. Drobna blondynka, na oko trzy lub czteroletnia, siedziała w bezruchu i wpatrywała się w ścianę naprzeciwko. Klęcząca przed dziewczynką lekarka bezskutecznie próbowała nawiązać z nią kontakt. Detektyw przystanęła i spojrzała w pozbawioną emocji twarz dziecka. Łzy na jej policzkach wyschły, zostawiając po sobie smugi, a z szeroko otwartych oczu ziało przerażającą pustką. To właśnie ta pustka była najstraszniejsza. Dori widywała już ludzi w takim stanie i wiedziała, że rzadko kiedy wracali do pełnego zdrowia. Poczuła, jak pęcznieje w niej mieszanka wściekłości i bezradności. Mała ocalała zapewne tylko dlatego, że tak jak większość dzieci nie miała żadnych wszczepów, bo gdyby nie to... Policjantka zacisnęła dłonie w pięści. Jej kciuk bezwiednie odnalazł czarną obrączkę wsuniętą na palec wskazujący prawej dłoni. Lód. Lód. Masz być zimna jak lód. Pomyślała, pocierając metal, dopóki nie odzyskała kontroli nad narastającą w niej chęcią mordu. Odwróciła wzrok i wyszła przed dom wprost w gorącą noc rozświetloną czerwono-niebieskimi światłami. Port, jej partner, stał przy ulicy oparty pośladkami o maskę policyjnej afałki i wpatrywał się w czubki swoich butów. Dori nie musiała nawet pytać, żeby wiedzieć, jakie myśli kłębią się teraz w jego głowie. Dawniej, na początku, też musiała przetrawić każdą taką sprawę. Zresztą każdy tak miał. Niektórzy mogli to uznać za oznakę słabości, ale dla niej był to czytelny sygnał, że policjant ma w sobie jeszcze resztki empatii. Niestety pewnie nie na długo. Steris i praca w policji nie brały jeńców. Jak tam? Zapytała podchodząc. Nawet tygodnia nie zdążyłeś przepracować, a już trafił ci się taki syf. Detektyw spojrzał na nią i uśmiechnął się słabo. No, zdecydowanie miewałem lepsze wieczory, przyznał. Ale będę żył. Ostrzegałam, że rozbiórki w Steris to nie to samo, co praca w Wydziale Zabójstw w małym mieście. To fakt, przyznał Port i pokiwał głową. Ale myślałem, że po prostu próbujesz mnie zniechęcić. A teraz wygląda na to, że muszę zacząć słuchać twoich ostrzeżeń. Czasami powiem coś wartego uwagi. Dori uśmiechnęła się blado, po czym stanęła obok partnera i również oparła się o wóz. Niektóre widoki i wspomnienia zostają z tobą na całe życie i sama nie jestem pewna, czy warto płacić taką cenę. Mówię o tym, bo chcę, żebyś wiedział, że masz wybór. Nie musisz nikomu nic udowadniać. Jeżeli poczujesz się przytłoczony albo że to nie dla ciebie, to po prostu powiedz mi o tym. Nie ma w tym żadnego wstydu, ale przetonisz po jakimś czasie palnąć sobie w łeb. Zdarzyło się to któremuś z twoich partnerów? Póki co nie i nie chcę, żebyś był pierwszym. Rozumiemy się?
Tak, potwierdził Port. Będę miał to na uwadze. Na razie jednak chcę dać sobie szansę. Jak coś będzie nie tak, to najpierw powiem tobie. Trzymam cię za słowo, powiedziała Dori, odpychając się pośladkami od maski samochodu. A teraz zbierajmy się stąd. Dori zajęła miejsce pasażera. Kabura z pistoletem zahaczyła o fotel i wpiła się w jej bok. Policjantka skrzywiła się bardziej z irytacji niż bólu. Wyszarpnęła ją z zapaska i wcisnęła do schowka, zamykając wieko z trzaskiem. Kątem oka widziała, że siadający za sterami Port uśmiechał się pod nosem, ale powstrzymał się od komentarza. Silniki radiowozu zawyły, wznosząc tumany kurzu. Pojazd uniósł się wysoko ponad dachy podmiejskich rezydencji i poleciał ku centrum Steris, manifestującego swoją obecność potężnymi wieżowcami. Policjantka przetarła zmęczone oczy, oparła głowę o zagłówek fotela i wbiła wzrok w horyzont. Poznaczona miliardami świateł połać miasta odcinała się na tle gór, za którymi jaśniała łuna poranka. Kolejny dzień w raju, pomyślała i spojrzała na swoje odbicie w bocznej szybie. Czarne proste włosy ścięte na linii żuchwy prezentowały się nie najgorzej, ale to był jedyny pozytyw. Nawet w tak niedoskonałym lustrze, jakim była szyba, dostrzegała cienie pod oczami, czerwone żyłki przekrwionych białek oczu i blade usta ledwie odznaczające się od skóry. Dori skrzywiła się z niezadowoleniem. Zawsze była krytyczna wobec swojego wyglądu, ale teraz wyjątkowo się sobie nie podobała. Przymknęła oczy i od razu je otworzyła, zniechęcona widokiem ciał utrwalonym pod powiekami. Po tylu latach w mundurze powinna być przyzwyczajona do zła, z którym obcowała każdego dnia. Niestety jakaś resztka wrażliwości wciąż w niej żyła, nie pozwalając na obojętność względem ofiar. Jak się czujesz? Zapytał Port, przerywając ciszę. Zmęczona, powiedziała Dori, nie odrywając wzroku od szyby. Nie o to mi chodziło. A o co? Bardziej o to, jak czujesz się z tą sprawą. Tak jak zawsze, zdążyłam się już przyzwyczaić do widoku rozbiórek. Aha. Dlaczego pytasz? Tak po prostu. Chciałem wiedzieć. Port, powiedziała Dori, odwracając się w kierunku partnera. Pracuję w policji już ponad dziesięć lat. Nie potrafię nawet zliczyć, ile przesłuchań przeprowadziłam w tym czasie, więc proszę cię, nie ściemniaj mi. Dlaczego pytałeś o to, jak się czuję? Słyszałem, jak inni mówili o tym, co się stało z twoją siostrą i... Dam ci dobrą radę, weszła mu w słowo Dori. Ludzie w departamencie zawsze dużo gadają, zwłaszcza o rzeczach, o których nie mają pojęcia, więc lepiej skup się na robocie, a nie na plotkach. Lepiej na tym wyjdziesz.
Aktywne wezwanie. Numer sześć siedem osiem dziewięć zero zero trzy. Poziom drugi.
Czerwony komunikat ze wskaźnikiem miejsca i informacją o odległości wyświetlił się na szybie radiowozu.
Pokaż szczegóły? Zażądała Dori. Komunikat rozwinął się, ukazując pakiet dostępnych informacji. Nie było tego dużo. Strzelanina na dachu apartamentowca. Słyszana eksplozja. Obecność pojazdów bez transmitera. W pierwszym odruchu pomyślała, że to kolejna próba porwania dla okupu. Wystarczyło jednak jedno spojrzenie na zdjęcie wieżowca, by obalić tę tezę. Potężne logo Vertas Corporation, czerwieniące się na ścianie, nie pozostawiało wątpliwości, do kogo należy budynek. Korporacja trzęsła całym Steris i nawet najwięksi kretyni świata przestępczego wiedzieli, że nie należy się jej narażać. A jednak ktoś nie posłuchał głosu rozsądku. To sprawa dla nas? Zapytał Port, analizując informację. Raczej nie, przyznała Dori. Ale zawsze możemy to sprawdzić. Na szybie pokazał się kolejny komunikat.
Do wszystkich jednostek. Zignorować wezwanie numer sześć siedem osiem dziewięć zero zero trzy. Vertas Corp zgłosiła incydent wewnętrzny.
Port wyciągnął dłoń, żeby potwierdzić przyjęcie komunikatu, ale Dori powstrzymała go, łapiąc za nadgarstek. Zostaw, powiedziała. Chcesz tam lecieć? Po co? Bo strzelanina i eksplozje brzmią bardziej jak przestępstwo niż wewnętrzny incydent. A od przestępstw jesteśmy my, a nie korposi i najwyraźniej trzeba im o tym przypomnieć. Korporacje i tak już są prawie nietykalne, ale to prawie jest zawsze lepsze niż całkowita nietykalność. Czyli chcesz tam lecieć, żeby ich powkurwiać? Przeszkadza ci to? Nie, odpowiedział Port, uśmiechając się pod nosem i skierował afałkę ku znacznikowi zgłoszenia. Dwa. Wokół apartamentowca latało kilkadziesiąt pojazdów, od taksówek przez wozy transmisyjne stacji informacyjnych, aż po zespoły medyczne. Żaden jednak nie śmiał wlecieć w trzystumetrową strefę buforową wyznaczoną przez ochronę budynku. Wystarczyło spojrzeć na monity systemu wykrywania zagrożeń, żeby zrozumieć dlaczego. Wieżyczki do zwalczania celów powietrznych operowały w trybie podwyższonej aktywności bojowej, a na dachu roiło się od uzbrojonych ludzi wyglądających, jakby przeniesiono ich tu prosto z pola bitwy. Ciężka broń, kombinezony bojowe i egzoszkielety to było coś, co czasem widywano na obrzeżach Mikry, dzielnicy bezprawia, ale nie w centrum Steris. Co teraz? Zapytał Port, zbliżając się do granicy strefy. Nie wyglądają na gościnnych. No niespecjalnie, przyznała Dori. Ale będą musieli znieść naszą obecność. W razie czego służba z tobą to była prawdziwa przyjemność. Hm. Jakoś ci nie wierzę. Dori uśmiechnęła się pod nosem. Radiowóz przekroczył granicę obszaru zastrzeżonego, o czym poinformowała czerwień alertów rozbłyskujących na przedniej szybie. Na dachu wieżowca zapanowało poruszenie. Wieżyczki obróciły się w stronę nadlatującego pojazdu i obrały go za cel, a ciężko zbrojni z podziwu godną sprawnością ukryli się za osłonami, gotowi odeprzeć ewentualny atak. Dori spojrzała na partnera. Port sprawiał wrażenie spokojnego, a nawet lekko się uśmiechał. Może jednak coś z niego będzie? Pomyślała.
Zdecydowana reakcja Vertas była tym, czego policjantka się spodziewała, ale i tak przeszło jej przez myśl, że być może tym razem przelicytowała. Wydawało się nieprawdopodobne, by korporacja odważyła się ostrzelać radiowóz, zwłaszcza w obecności kamer. Dotarło jednak do niej, że ludzka pomyłka, prawdziwa czy udawana, nadal wchodzi w grę. Zaraz się przekonamy, czy jestem idiotką, pomyślała, obserwując przez szybę zbliżający się dach. Strzały nie padły. Jafałka wylądowała na płycie lądowiska w jednym kawałku. Dori odetchnęła z ulgą, głośniej niż by tego chciała. Jej partner nie skomentował tego, czym po raz kolejny tej nocy zapunktował. Zostań w samochodzie, poleciła Dori, otwierając drzwi. Co? Nie, idę z tobą, zaprotestował Port, łapiąc za klamkę. Zostań, powtórzyła Dori z jedną nogą na płycie lądowiska. Jeżeli będziemy mogli się rozejrzeć, to cię zawołam, a jakby coś poszło nie tak, to za fałki będziesz miał większe szanse wezwać wsparcie. Dori wysiadła z radiowozu, nie zostawiając Portowi miejsca na dyskusję, i ruszyła w kierunku apartamentu znajdującego się po przeciwnej stronie. Nie zaszła daleko. Na jej drodze stanęło kilku ciężko zbrojnych operatorów w czarnych kombinezonach bojowych z czerwonym V na piersi i w maskach całotwarzowych. Na ziemię! Krzyknął jeden z nich, celując w policjantkę z karabinu. Detektyw Dori Drax, Wydział Kryminalny Policji Miasta Steris, przedstawiła się zgodnie z procedurą i wyświetliła holograficzną odznakę na wyciągniętej dłoni, jednocześnie udostępniając swoje dane identyfikacyjne na otwartym łączu. Na ziemię! Powtórzył mężczyzna, ignorując jej słowa. Grożąc funkcjonariuszce na służbie, popełniacie przestępstwo. Nie ruszaj się! Kolejni operatorzy unieśli broń, tym razem kierując lufy w cel za jej plecami. Dori nie spojrzała w tył, ale domyślała się, że Port zignorował jej polecenie i wysiadł z radiowozu. A tak dobrze mu szło, pomyślała. Zapadła złowroga cisza zakłócana powiewami wiatru. Policjantka miała wrażenie, że wystarczy jedno drgnięcie, by doczekała się miejsca w Alei Pamięci. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Syntezowany głos Porta rozbrzmiał w jej głowie. Partner wykorzystał bezpośrednie łącze służbowe, nie wymagające akceptacji połączenia. Niestety, możesz być rozczarowany. Odpowiedziała mu w ten sam sposób. Mam ci jakoś pomóc? Nie, zostań tam, gdzie jesteś. Tych tutaj ewidentnie świerzbią palce. Coś musiało ich bardzo wkurwić i to raczej nie chodzi o nas. Opuśćcie broń. Zza pleców operatorów wyłonił się dobrze zbudowany mężczyzna w średnim wieku z siwymi włosami podgolonymi po bokach. Miał na sobie taki sam kombinezon jak pozostali, a podwinięte rękawy odsłaniały czarne, protetyczne ręce. Ciężko zbrojni posłusznie wykonali rozkaz, kierując lufy w dół, ale nadal pozostawali w gotowości. Dowódca nie wyglądał jak posłaniec dobrych wieści, ale Dori i tak poczuła ulgę. Chwilowo nikt w nią nie celował, a to już był jakiś postęp. Uruchomiła system identyfikacji i na jej soczewkach wyświetliło się dossier mężczyzny. Gareth Redhart, pułkownik w stanie spoczynku. Oskarżenia o zbrodnie wojenne nieudowodnione. Tylko tyle zdążyła przeczytać, nim pułkownik stanął metr od niej i spojrzał jej w oczy.
Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, dziewczyno, jak blisko śmierci się znalazłaś. Gdyby moi ludzie nie byli tak dobrze wyszkoleni, ty i twój kolega bylibyście już martwi. Pańscy ludzie powinni nauczyć się, że nie stoją ponad prawem. Moi ludzie stoją tam, gdzie każę im stać. Jeszcze nie zdecydowałem, czy to, co zrobiłaś, to odwaga, czy głupota. Ale jedno i drugie może mieć nieprzyjemne konsekwencje. Radzę o tym pamiętać na przyszłość. Czy to groźba? Dori nie doczekała się odpowiedzi, bo obok mężczyzny zjawił się elegancik w garniturze. Prawnik. Zbyt często miała z nimi do czynienia, żeby teraz się pomylić. Pułkowniku, proszę pozwolić mi się tym zająć, powiedział nowo przybyły, spoglądając na dowódcę. Redhart skinął głową ze wzrokiem wciąż wbitym w Dori, po czym odwrócił się i odszedł, zabierając ze sobą operatorów. Prawnik wykrzywił usta w wyćwiczonym uśmiechu, mającym w sobie tyle szczerości, co wyznania miłości małżonka przyłapanego w łóżku z kochanką. Zmęczone oczy, nieogolone policzki i odstające włosy zdradzały, że dopiero co wyrwano go z łóżka. To dobrze, uznała policjantka. Może dzięki temu będzie mniej ostrożny. Nazywam się Larson Trepp, jestem radcą prawnym zatrudnionym przez Vertas Corp, właściciela tego budynku. Proszę przyjąć moje przeprosiny za zachowanie pracowników naszej ochrony. Prawnik obejrzał się za oddalającymi się mężczyznami. Ale taką mają pracę. Mam nadzieję, że pani to rozumie. W czym mogę pomóc pani detektyw Dori Drax, Wydział Kryminalny Policji Miasta Steris? Dori Drax, powtórzył Trep, wysyłając żądanie identyfikacyjne, o czym informował alert wyświetlony na interfejsie policjantki. Pani detektyw, to dla mnie zaszczyt poznać panią osobiście. Ja i cały Vertas jesteśmy pełni podziwu dla pani osiągnięć w walce z Reaperami. Odebraliśmy zgłoszenie o strzelaninie i eksplozjach, powiedziała Dori, ignorując komplement należący do tej samej kategorii co uśmiech. Tak, rzeczywiście mieliśmy mały problem z systemem bezpieczeństwa, ale już zdołaliśmy go rozwiązać. Mhm. I do rozwiązania tego małego problemu potrzebni byli ci wszyscy ludzie? Policjantka ruchem głowy wskazała na kilkadziesiąt osób kręcących się za plecami Treba. Vertas Corp bardzo poważnie podchodzi do kwestii bezpieczeństwa, zapewnił prawnik, nie odwracając wzroku. To nasz najwyższy priorytet. Jaka była natura tego małego problemu? Pani detektyw, czemu mają służyć te pytania? Mieliśmy problem i go rozwiązaliśmy. Zaistniała sytuacja to wewnętrzna sprawa korporacji. Doceniam pani troskę, ale dalsze wyjaśnienia wydają mi się zbędne. Otrzymaliśmy wezwanie nie od nas, jak mniemam? Przerwał jej Trep. Od zaniepokojonych obywateli. To może z nimi powinna pani porozmawiać. Tutaj, jak sama pani widzi, wszystko jest pod kontrolą i nie ma sensu, żeby nasi dzielni funkcjonariusze marnowali swój cenny czas. Na pewno w Steris ma miejsce wiele zdarzeń, gdzie policja może nieść pomoc zaniepokojonym obywatelom. Co znajduje się pod tymi płachtami? Policjantka zignorowała słowotok prawnika, wskazując ręką na dwa czarne prostokąty materiału rozciągnięte na dachu. Spod jednego z nich wystawała robotyczna ręka.
Treb odwrócił się, ale zanim to zrobił, po jego twarzy przebiegł ledwie zauważalny grymas niezadowolenia. Szybko jednak na powrót zastąpiony służbowym uśmiechem. To uszkodzone androidy strażnicze, wyjaśnił, znów na nią patrząc. Tak jak wspominałem, mieliśmy małe, interesujące malowanie. Tym razem to Dori nie dała dokończyć prawnikowi. Przybliżyła obraz na soczewkach i teraz była już niemal pewna, że ręka należy do policyjnego androida. Tego koloru nie można było pomylić z żadnym innym. Pozwoli pan, że się przyjrzę. Policjantka chciała wyminąć Treba, ale ten zastąpił jej drogę. Z całym szacunkiem, ale nie mogę na to pozwolić. Jestem zobowiązany przestrzegać procedur mojego pracodawcy obowiązujących w tym zakresie. Decyzja o odstępstwie od nich nie leży w mojej gestii. Liczę, że pani to rozumie. A jeżeli tego nie rozumiem, to co wtedy? W głosie Dori pojawiła się nutka irytacji, za którą skarciła się w myślach. Nie zamierzała dawać Trebowi satysfakcji z wyprowadzenia jej z równowagi. Przywoła pan z powrotem swoich kolegów? Ależ skąd pani detektyw? Myślę, że wystarczy rozmowa z którymś z pani szefów, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Jeżeli uzna to pani za konieczne, dysponuje kontaktem do komisarz Amalii Wikart. Od razu z grubej rury, pomyślała Dori. W strukturze departamentu pomiędzy nią a komisarz Wikart był cały panteon szefów, ale najwyraźniej Treb nie zamierzał zdawać się na półśrodki. To znaczyło, że cokolwiek się tu wydarzyło, nie było zwykłym incydentem, a grubą aferą, którą Vertas Corp zamierzało zamieść pod dywan. Niestety Dori nie mogła nic z tym zrobić. Szansa, że w konfrontacji z Vertas Wikart stanie po jej stronie, była znikoma, a ryzyko zawieszenia realne. Dlatego nie zamierzała iść w zaparte. Zbyt wiele miała do stracenia. Czy mogę pani jeszcze jakoś pomóc? Podjął Treb, gdy cisza się przedłużała. Nie wydaje mi się, żeby pan mógł. A zatem, pani detektyw, życzę spokojnej nocy i jeszcze raz chciałbym podziękować za pani służbę. Dzięki pani Steris jest bezpieczniejszym miejscem. Larson Treb uśmiechnął się, skłonił głowę i odszedł w kierunku apartamentu. Pierdol się, rzuciła Dori pod nosem i wróciła do radiowozu.